Co doprowadziło do tego, że dzisiaj mamy dostęp do płatności w smartfonie, a nawet w zegarkach? Dzisiaj postaram się Tobie pokrótce opowiedzieć, jak wyglądała historia pieniądza i płatności i jak doszliśmy do etapu, w którym jesteśmy teraz. Witam Cię na kanale moneymove i zapraszam do oglądania. Drogę, którą przeszliśmy w kwestii rozwoju pieniądza i płatności, najprościej będzie podzielić na kilka etapów. Pierwszym z nich będzie handel wymienny. Jest to zamiana towaru lub usługi bezpośrednio na inny towar lub usługę o podobnej wartości, bez korzystania z formalnej metody zorganizowanej wymiany, takiej jak pieniądze. Ten bardzo prosty proces pozwalał od dawnych dziejów starożytnym, powiem w cudzysłowie, biznesmenom, prowadzić interesy. Jest to forma wymiany wartości znana raczej każdemu, gdzieniegdzie wykorzystywana jest ona do dzisiaj, a i tobie pewnie zdarzyło się kiedyś coś wymienić coś za coś. Dobrym przykładem znanym dzisiaj mogą być wymiany kart piłkarskich między dziećmi w szkole. Sam miałem okazję zaznać takiego handlu. Drugim etapem będzie wprowadzenie monet jako formy płatności. Pierwsze monety pojawiły się około dwa tysiące siedemset lat temu i zostały wyprodukowane w Lidii, która jest teraz częścią Turcji. Monety te były wykonywane ze złota, które często łączono z innymi metalami. Ówczesne monety nie miały okrągłego kształtu, który jest charakterystyczny dla znanych nam dzisiaj tego typu środków płatności. Zamiast tego bito je w nierównomierne okrągłe formy, które następnie tłoczono, aby wykazać ich wartość. Im większa moneta, tym większa wartość. Trzecim etapem będą znane nam również w dzisiejszym świecie banknoty. Papierowe banknoty pierwszy raz zostały użyte przez Chińczyków mniej więcej między sześćset osiemnastym a dziewięćset siódmym rokiem naszej ery. Mimo tego, że banknotów używamy do dziś, miały one wtedy nieco inną formę, mianowicie prywatnych wyciągów kredytowych lub rachunków. System ten jednak działał dobrze do pewnego czasu, gdy kryzys inflacyjny w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku doprowadził do wyeliminowania takiego rozwiązania. Pierwsze banknoty wyprodukowane były na korze, następnie na papierze, a teraz najczęściej spotykanym rozwiązaniem jest bawełniany papier lub polimer. Polimer ma wiele zalet w porównaniu z wersjami papierowymi, mianowicie jest on trwalszy, pozostaje dłużej czysty oraz umożliwia drukarkom wprowadzenie nowych form zabezpieczeń. W tysiąc dziewięćset czternastym roku Western Union wprowadził kolejny etap rozwoju pieniądza i płatności, wprowadzając do swoich usług karty, które pozwalały niektórym klientom odroczyć płatność. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku na rynku ukazały się natomiast karty opłat Diners Club, czyli pierwsze na świecie karty płatnicze. Rok później korzystało z nich już dwadzieścia tysięcy osób. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku pojawiła się już nowoczesna karta kredytowa, a w latach osiemdziesiątych karty debetowe i bankomaty stały się coraz bardziej popularne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, jako kolejny rozwój płatności, Coca-Cola wprowadziła płatności mobilne. Firma stworzyła specjalne automaty, które umożliwiały konsumentom płacenie za napoje poprzez wysyłanie wiadomości tekstowych z urządzeń mobilnych. Od tego czasu ten rodzaj płatności gwałtownie zyskał na popularności. Kolejnym krokiem w tej technologii mocno popularne w Polsce są na przykład płatności blik, z którego bardzo duża ilość osób korzysta na co dzień.
Został on uruchomiony w dwa tysiące piętnastym roku z inicjatywy spółki Polski Standard Płatności. Jej udziałowcami było sześć banków: Alior Bank, Bank Millennium, I N G Bank Śląski, mBank, Santander Bank Polska i P K O B P. Na dzień dzisiejszy moim zdaniem bardzo przyszłościowym w kategorii płatności jest rynek kryptograficzny, który rozwija się aktualnie bardzo szybko i z dnia na dzień mamy w nim mnóstwo wydarzeń. Są firmy posiadające technologię umożliwiającą wprowadzenie C B D C i tym podobnych rozwiązań. Natomiast o tym, jakie ma zalety i wady, opowiadam szerzej w swoim filmiku o C B D C. Na górze ekranu wyświetli się Tobie link. Na koniec standardowo kilka ciekawostek o rozwoju pieniędzy. Najbardziej rozpoznawalnym symbolem oszczędzania jest świnka, która zresztą znajduje się w naszym logo. Ciekawostką jest jednak to, że stało się to za sprawą językowej pomyłki, ponieważ pieniądze dawniej przechowywane były w kuchennych słojach, które wykonane były z gliny, której jedna z odmian miała nazwę, która wyświetla Wam się teraz na ekranie, ponieważ nie chcę tutaj wykazywać się swoją znajomością staroangielszczyzny. Za sprawą przekształceń w wymowie słowo to zaczęło przypominać pig, czyli świnia z angielskiego. Niemal jednakowe brzmienie doprowadziło do tego, że pewien brytyjski garncarz postanowił połączyć oba te elementy i tak narodziła się spotykana do dziś świnka skarbonka. Początek bankowości w dzisiejszym rozumieniu rozwijał się od czternastego wieku, a jego kolebką były Włochy. Nazwa wzięła się nie tylko od francuskiego banque, nie wiem czy dobrze to wymieniam to słowo, więc wyświetla się Wam ono na ekranie, ale też od włoskiego banco, czyli stołu, przy którym siedzieli handlarze przekazujący monety od innych klientów do drugich. Jeżeli handlarz stawał się niewypłacalny, przewracano mu stół i tak narodziło się słowo bankrut, pochodzące z włoskiego bancarotta, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza połamana ławka. Pierwsze bankomaty zostały wymyślone przez amerykańskiego wynalazcę Luthera G. Simiana. Tego rodzaju urządzenie zadebiutowało w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Na początku funkcjonowało ono jako stały punkt wycieczek po Nowym Jorku, a także służyło ludziom z półświatka. Przez to został on zdemontowany, a za początek historii bankomatów uznaje się rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy, kiedy to Shepherd Barron skonstruował urządzenie na potrzeby londyńskiego banku. Krążą legendy, że pomysł działania bankomatu zaczerpnięty był od maszyny wydającej gumy do żucia. Ostatnią z ciekawostek na dziś będzie to, że wizerunek Elżbiety drugiej pojawił się na trzydziestu trzech banknotach w różnych państw. Najwcześniejszy z jej wizerunków widnieje do dziś na kanadyjskim banknocie dwudziestodolarowym. Upamiętniona na nim królowa ma około osiem lat. Z kolei pierwszą kobietą, której twarz zdobiły monety, była Oktawia, żona Marka Antoniusza. To wszystko, co dziś dla Was przygotowałem. Jak Twoim zdaniem będzie wyglądała dalsza historia pieniędzy? Zachęcam do dyskusji w komentarzach, natomiast jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Do usłyszenia!